Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Robert Lewandowski znowu najlepszy na świecie, Leo Messi jednak odleciał i nawet na Polaka nie zagłosował. Rzecznik P Z P N potwierdza, Adam Nawałka trenerem reprezentacji Polski. sześć do zera, takim wynikiem Fiorentina ograła rywali, ale Krzysztof Piątek siedział na ławce rezerwowych. Niespodziewanie Spezia w ostatniej sekundzie meczu pokonała A C Milan, a także o tym, że F C Barcelona rusza po Anthony'ego Martiala. Wczoraj dołączyło do nas około dwustu nowych widzów. Bardzo dziękuję. Lecimy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy subów, a jeżeli ty jesteś fanem piłki nożnej, a jeszcze naszego kanału nie subskrybujesz, to zachęcam cię, abyś zrobił to w tym momencie. A teraz zapraszam do oglądania. Drugi rok z rzędu Robert Lewandowski został wybrany przez FIFA najlepszym piłkarzem świata. Jest to kolejne wielkie osiągnięcie naszego rodaka, które wskazuje tylko na to, że plebiscyt organizowany przez France Football wypacza rzeczywistość. Wystarczy spojrzeć na wyniki głosowania, które wczoraj zostały ogłoszone. Przypomnę tylko, że tytuł najlepszego piłkarza świata w plebiscycie FIFA przyznawany jest głosami czterech grup i każda ma dwadzieścia pięć procent wpływu na ocenę końcową. Tutaj głosują trenerzy i kapitanowie reprezentacji, a także dziennikarze oraz kibice. Lewy zdecydowanie wygrał, jeżeli spojrzymy na trenerów i kapitanów. Tutaj była po prostu deklasacja. Lewandowski zdobył najwięcej punktów także od dziennikarzy, ale różnica pomiędzy nim a Leo Messim była już zdecydowanie mniejsza. Polak przegrał za to w głosowaniu kibiców, nie tylko z Leo Messim, ale także z Mohamedem Salahem. Całe szczęście ten końcowy rezultat okazał się być dla nas szczęśliwy i po raz kolejny możemy powiedzieć, że to nasz rodak jest najlepszym piłkarzem świata. Jesteśmy prawdziwymi szczęściarzami, że możemy żyć i na żywo oglądać dokonania tego człowieka. Niestety, jak to bywa w takich wydarzeniach, nie obyło się bez kontrowersji. Wydaje się, że Lionel Messi ten plebiscyt miał gdzieś i ubrał się w zwykłą koszulkę. Dziwne zachowanie z jego strony, gdyż jeżeli spojrzymy na lewego, to on miał na sobie garnitur. Czy w ten sposób Messi chciał odebrać temu wydarzeniu? Pokazać, że ono jest mniej ważne i jest tutaj po prostu tylko z takiej grzeczności? Tego nigdy się nie dowiemy, ale niesmak pozostaje. Niestety nie tylko po tym, jak Leo podszedł do tej gali, ale także w związku z tym, jak głosował. Pominął on Roberta Lewandowskiego i zdecydował oddać się głosy na Neymara, Kyliana Mbappé oraz Karima Benzemę. No jak jeszcze wybór piłkarza Realu Madryt jest tutaj racjonalny, to co robi tam pozostała dwójka gwiazd Paris Saint-Germain? Ja nie mam pojęcia, a dodatkowo brak Lewandowskiego dyskredytuje jakąkolwiek obiektywność Messiego w tym głosowaniu. Niech Leo założy, czy też zapisze się do jakiegoś wsparcia kumpli z drużyny, a nie robi z takiego wydarzenia szopkę. W porównaniu do Argentyńczyka to znacznie więcej klasy i sportowego podejścia pokazał Cristiano Ronaldo. On zagłosował na Roberta Lewandowskiego, N'Golo Kante oraz Jorginho. Sami widzicie, jak wygląda postrzeganie rzeczywistości przez Ronaldo i Messiego. To zupełnie dwa inne światy. C R siedem potrafił się zachować i to powinno być standardem w środowisku piłkarskim, za co nie powinniśmy dziękować, ale w przypadku tego, jak swoje głosy oddał Leo Messi, to Cristiano Wielkie dzięki. Lewy także potrafił wykazać się nieco większym obiektywizmem. Głosował na Jorginho, ale także na Messiego i Ronaldo. Leo broni się tutaj wygraniem Copa America, ale C R siedem to po prostu chyba tak za nazwisko. W każdym razie Lewy mógł liczyć na głosy od takich kapitanów reprezentacji jak Kalidou Koulibaly, Dusan Tadic, Marek Hamsik, Edin Dzeko, Souček, Simon Kjaer, Burak Yilmaz czy Gareth Bale. Wybrano także jedenastkę roku FIFA. Tutaj zaskoczenia nie było, Lewy również się tam znalazł, ale co interesujące, to było tam aż czterech graczy ofensywnych, właśnie Lewandowski, Messi, Ronaldo oraz Erling Haaland. Indywidualną nagrodę dla bramkarza roku FIFA przyznano Eduardo Mendiemu z Chelsea, aczkolwiek nie znalazł się w jedenastce roku, gdyż tam przegrał rywalizację z Donnarummą. Jak dla mnie naprawdę dziwna i niezrozumiała sytuacja. Z kolei za najlepszego trenera naszego globu uznano Thomasa Tuchela. Niemiec wygrał między innymi Champions League z The Blues i dzięki temu pokonał takich trenerów jak Roberto Mancini czy Pep Guardiola. Bramką poprzedniego roku uznano słynne uderzenie raboną Erika Lameli w meczu z Arsenalem. Na sam koniec gali na scenie pojawił się także Cristiano Ronaldo. Odebrał on z rąk prezydenta FIFA nagrodę za całokształt kariery. Każdemu wyróżnionemu serdecznie gratulujemy. Wczoraj jeszcze na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a dzisiaj już chyba na sto procent znamy nowego trenera reprezentacji Polski. Zaskoczenia nie ma i nie będzie. Naszą kadrę obejmie Adam Nawałka. Mamy tę pewność za sprawą wczorajszych słów rzecznika P Z P N Jakuba Kwiatkowskiego. Mam nadzieję, że w tym tygodniu nazwisko selekcjonera zostanie podane do publicznej wiadomości. Myślę, że poczekamy na decyzję prezesa Kuleszy jeszcze kilkadziesiąt godzin. Jestem w kontakcie z Adamem Nawałką. Od kilku dni praktycznie codziennie z nim rozmawiamy, bo czasu jest mało do barażowego meczu z Rosją. Adam Nawałka rozpoczął wstępną pracę. Spotkał się już z Łukaszem Piszczkiem. Stworzył listę zawodników. Przed nami odpowiedzialne zadanie, bo wszyscy chcemy pojechać do Kataru. Tym samym stało się też jasne, że prawdopodobnie to Łukasz Piszczek będzie asystentem Nawałki. Choć nie ma on papierów na prowadzenie reprezentacji, to zgodnie z informacjami rozumiem, że bycie asystentem takich zezwoleń po prostu nie wymaga. Łukasz nie ma papierów trenerskich, ale swoim doświadczeniem, wiedzą i osobowością może nam coś dać. Myślę, że ten pomysł podoba się wam, dziennikarzom, kibicom i przede wszystkim przyszłemu selekcjonerowi. Co nam pozostaje? Tylko czekać na oficjalne potwierdzenie, życzyć powodzenia i tego, abyśmy awansowali na mundial w Katarze. Tego życzę piłkarzom, wam, czyli widzom i również sobie. Trzymamy kciuki. Fiorentina jest obecnie w niesamowitym gazie. Wczoraj aż sześć do zera pokonali Genoę. Niestety w tym meczu udziału nie wziął ani Krzysztof Piątek, ani Bartłomiej Drągowski. Obaj Polacy całe spotkanie obejrzeli z ławki rezerwowych. Viola grała fenomenalnie, a świadczy o tym choćby fakt, że dwie bramki padły bezpośrednio z rzutu wolnego. Być może trener nie dał Piątkowi zagrać z tego względu, że jego wielka kariera rozpoczęła się właśnie w Genoi.
Niespodziewaną porażkę zaliczyli za to piłkarze A C Milanu, przegrali ze Spezią dwa do jednego, ale to oni jako pierwsi zdobyli gola, prowadzili i dzięki temu w trakcie tego spotkania byli liderem tabeli. Zmieniło się to jednak po wyrównaniu, a wygraną gościom dał Gyasi po kontrze w minucie dziewięćdziesiątej szóstej, czyli w ostatniej minucie tego meczu. Stracili gola w ostatnim momencie po naprawdę szkolnym błędzie defensywy, to na pewno musiało boleć. Naprawdę głupia strata punktów i A C Milan musi z tego wyciągnąć wnioski. Swój mecz wygrało także Napoli. dwa do zera zakończyła się ich rywalizacja z Bolonią. Prawie całe spotkanie, a dokładnie to od początku do osiemdziesiątej minuty, zagrał Piotr Zieliński. W drugiej części tego meczu obejrzał żółty kartonik. Tak w tym momencie prezentuje się tabela włoskiej ligi. W Pucharze Narodów Afryki Burkina Faso po jeden zremisowała z Etiopią i takim samym wynikiem zakończyła się rywalizacja Wyspy Zielonego Przylądka z Kamerunem. Kto by pomyślał, że F C Barcelona będzie próbowała sprowadzić Anthony'ego Martiala z Manchesteru United. Jest to już chyba oficjalnie koniec jego kariery w Manchesterze z powodu ostatniej sprzeczki z trenerem, który powiedział, że Anthony Martial odmówił wyjazdu na mecz z Aston Villą. Francuz jednak to zdementował i zapewniał, że nigdy tego nie zrobił i na pewno nie zrobi. Pragnie jednak jak najszybciej opuścić Old Trafford, gdyż po prostu mało gra, ale nie na zasadach wypożyczenia, a transferu definitywnego. Blaugrana, zgodnie z tym, co podaje włoski dziennikarz Fabrizio Romano, ma być zainteresowana jego sprowadzeniem. Natomiast Manchesterowi ma bardziej odpowiadać wypożyczenie, ale tylko pod tym warunkiem, że klub, który go weźmie, w całości pokryje jego wynagrodzenie i dodatkowo Manchester na tym zarobi. A wy widzielibyście Anthony'ego Martiala w F C Barcelonie? Napiszcie w komentarzu. Osobiście uważam, że to naprawdę dziwny transfer. A co nas dzisiaj czeka? Mamy wtorek, za dużo ciekawych pojedynków nie będzie, ale czekają nas za to cztery spotkania w Pucharze Narodów Afryki. Tam Malawi zmierzy się z Senegalem, Zimbabwe z Gwineą, Gabon z Maroko, a Ghana z Komorami. W Premier League to Brighton podejmie Chelsea, natomiast w Hiszpanii Real Betis kontra Alaves, a Cadiz zmierzy się z Espanyolem. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Wpadajcie jeszcze do mnie na Instagrama oraz na Twittera, linki macie oczywiście tam na dole w opisie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!